Wiesz, moja córeczka, gdy była mała, bardzo lubiła zwierzęta. Kiedyś zobaczyła na ścianie poroże jelenia i wiesz, o co zapytała?
Pojęcia nie mam.
A ten jeleń ma pupę za ścianą. Rozumiesz? Jeśli ktoś zrobi jej krzywdę, obedrę skurwysyna ze skóry. To tutaj. Kurwa, znowu się zacięły. To wasza sypialnia.
Kadzidło i stary klucz. Ciekawe, które drzwi otwiera.
A tam jest pokój Tamary. Tylko nie rób bajzlu.
Anyż, sandałowiec i coś jeszcze. Szafran. Lalka? Co za brzydactwo. Wygląda jak laleczka, w którą wbija się szpilki, żeby zrobić komuś krzywdę.
Ależ mam kaca.
Może wyprowadzimy pokrakę. Pokraka chyba śpi. Więc zaraz.
Ołtarzyk. A więc wieczny ogień dotarł też do Velen.
Ty, białowłosy, też wyglądasz, jakbyś wczoraj pochlał.
Drewniany świecznik. Ma ułamaną nogę. Ściana ma inny kolor, jakby jeszcze niedawno coś tu wisiało. Hmm, może tamten obraz? Wielkością pasuje.
Baron i jego żona. Ha, wyglądają na szczęśliwych. A tu ktoś zasłonił dziurę w ścianie. Ciekawe, co jest po drugiej stronie. Świeże kwiaty. Jakby miał nadzieję, że mogą wrócić w każdej chwili. O, to ciekawe. Ten kawałek drewna wygląda jak ułamana noga tamtego świecznika. To nie może być przypadek. Hmm, może doszło tu do walki. Poszukam śladów. O, jest reszta świecznika. I plamy po winie. Ktoś rozbił butelkę. Evrelus Stusson. Dobry rocznik. Długo nie wietrzeje. Ciekawe, dokąd prowadzi ślad. Cholera, trop się urywa. Chyba że coś tu jeszcze znajdę. Do tego okadzona dymem jałowca. Wygląda jak ludowy talizman ochronny. Ciekawe, przed czym miał chronić. Chyba nie ma tu więcej nic ciekawego.
Ależ mam kaca.
Rozejrzałeś się już?
W pokoju Tamary znalazłem lalkę. Możesz mi coś o niej powiedzieć?
O lalce? A co może być ciekawego w lalce?
Może być związana z obrzędami czarnej magii. Skąd Tamara ją miała?
Czarna magia chybaś zgłupiał. Sam ją dla niej zrobiłem. Miała wtedy ze cztery czy pięć lat. Byliśmy na targu w Wyzimie i zobaczyła czarodziejkę Triss Merigold. Uparła się, żeby mieć lalkę jak czarodziejka. Wtedy nie było mnie stać na takie rzeczy, więc własnoręcznie zrobiłem zabawkę.
To ma być Triss? Bez urazy, ale kariery w lalkarstwie nie zrobisz.
Ciekawe, jakbyś ty zrobił lalkę z kawałka drewna i kilku szmatek.
W pokoju znalazłem ślady walki. Wiesz coś o tym?
Ślad walki? O czym ty mówisz?
Przypuszczam, że ktoś napadł na kogoś, pewnie na twoją żonę albo córkę. Chciała się bronić, chwyciła za świecznik, ale nie trafiła napastnika, tylko zrobiła dziurę w ścianie. Potem jeszcze się szarpali.
Nic o tym nie wiem. Tamtej nocy byłem pijany i nic nie pamiętam. Obudziłem się, gdy już ich nie było.
Przecież nie mieszkaliście tu sami. Może ktoś z twoich ludzi coś słyszał.
Wszystkich po trzy razy wypytywałem, czy czegoś nie widzieli. Ale oczywiście nikt nic nie wie.
Na całym półpiętrze śmierdzi winem. Wiesz coś o tym?
Pewnie któryś z moich ludzi. Ochlej mordy jedne.
Dajesz ludziom Evrelus?
Oj, kurwa. To nawet ja mogłem to rozlać. Mówiłem ci, tamtej nocy byłem pijany. Ale co to ma za znaczenie? W kasztelu jest pełno miejsc, które śmierdzą winem.
Poznajesz ten talizman?
Hmm, tak. Aneczka nosiła go ostatnio.
Wiesz, skąd go miała?
Pojęcia nie mam.
Nie ma tu gdzieś w okolicy jakiejś czarownicy albo guślarki?
Guślarz jest. Stary dziwak mieszka pod konarami. No i jeszcze czarownica mieszka w Podgajach, ale o niej niewiele wiem, bo się niedawno sprowadziła. Jeśli Aneczka miała do kogoś chodzić, to raczej do guślarza, a nie do tej czarownicy, bo nie ufała obcym.
Muszę sobie uciąć pogawędkę z tym guślarzem.
Żebyś się nie zdziwił. Z nim się ledwo da dogadać. Powiadają, że w młodości zabił własnego ojca siekierą i wtedy zbzikował. Podobno widzi duchy i pierdoli się z kozą.
Nie obchodzi mnie jego życie osobiste. Chcę tylko zapytać o talizman.
Klina bym pierdolnął. Wódki jakiejś nie masz?
Co tam? Fararararararara. Rararara. Powiem wam, powiem, gdzie szabel ukryty.
Kurwa, z godziny tam już siedzi.
Co ty robisz? Czemu to przecinasz?
Ależ mam kaca. By na te potwory zapolować.
Zrobimy nowy model, dwuczęściowy.
Coś ty znowu wymyśliła?
W sumie można.
Ma fajnie.
Rusz się!
Połączenie wargi zapewnia na luźność, będą się mogły swobodnie przesuwać.
Szukasz kłopotów? Same cię znajdą. Chujałeś? Bohater się znalazł. Ludu zbawicie. Bo to ważne, skąd żarcie. Byle w misce pełno było.
Odpocznij.
A że trzeba było ściągnąć.
Coś taki bez życia! Ruszaj się!
Niezłą robotę podłapał mój luby, a?
Jak dorosnę, zostanę chłopakiem.
To gniazdo guli, trzeba je zniszczyć.
Świętokradcy, psie krwie, wybatorzyć ich! Nogi im z dupy powyrywać! Złociu, o, pomóż starej, słabej kobiecie.
Co się stało?
Bezbożnicy zrujnowali w nocy kapliczkę Werny Miłosiernej. Oby ich szlag trafił! Trzeba naprawić kapliczkę, inaczej Werna się obrazi. Ziemia rodzić przestanie, dziecka kurzajki oblezą, a psy parchów dostaną.
Kurzajki i parchy, brzmi groźnie. Pomogę ci.
Zrobione.
Dobre bogi cię zesłały. Od dziś będziesz kapliczki naprawiać.
Ja już mam fach. Jestem wiedźminem, nie konserwatorem szlaku dawnej architektury drewnianej.
Wiedźmińska to rzecz ze złem walczyć, a wandale są gorsi niż potwory.
Jeśli zobaczę zniszczone kapliczki, zajmę się tym, ale nie zamierzam dla nich nadkładać drogi.
Tu wszędzie blisko. Bogowie cię będą prowadzić. Źle wyglądasz.
Hej! A kto córkę barona znajdzie?
Dorwiemy tego dziada, zobaczysz.
Otwieraj, dziadu! E, patrzcie, jakiś przybłęda. W mordę jebany.
Czego tu?
Chcę pogadać z guślarzem.
To się spóźniłeś, teraz my będziemy z nim gadać.
Wydaje mi się, że musicie już iść.
Musimy?
Musicie.
No, to idziemy. Korekcyjny?
Zobaczmy, kim jest człowiek, który naraził się kumplom Edrika.
Ale gdzie idzie?
Halo! Jest tam kto? Otwórz, jest bezpiecznie!
Kogo diabli niosą? Czego chce?
Potrzebuję pomocy.
Uuu, człowiek, a jak wilk. Siwy, choć nie stary. To na niego guślarz czekał.
Czekałeś na mnie?
Kości mi tak rzekły. Przyjdą ci, co śmierdzą gwałtem i śmiercią, ale wilk ich przegoni. Biały wilk i przyszedł. Wróżba nigdy nie kłamie.
Poznajesz to? Zrobiony z drewna świerkowego i pachnie jałowcem. Miał kogoś chronić?
Świeża świerczyna, kozią krwią skropiona, dymnicą i jałowcem okadzona, dla Anny na ochronę.
Ty go zrobiłeś?
Guślarz zrobił, jak dziady uczyli nad martwą wodą w świetle pełni. To dobry amulet, dobrze chronił, nie trzeba było zdejmować.
Czyli miał ją chronić. Przed czym właściwie?
Uuu, złe moce Anny otoczyły, we władanie wziąć chciały. Stara magia, co z niebytu pochodzi, z czarnych źródeł wypływa.
Stara magia? Możesz konkretniej?
O tym gadać nie za, tego tykać nie wolno. Guślarz mógł dać tylko cosik na ochronę, nic więcej uczynić nie mógł.
Anna i jej córka zaginęły. Wiesz, gdzie są?
Guślarz nie wie. Ale duchy mogą wiedzieć. Guślarz wróżbę postawi, duchów zapyta.
Mogą być i duchy, bylebym wiedział, gdzie dalej szukać.
Szukać, szukać. <laughs> Na poszukiwania najlepsza księżniczka.
Co za księżniczka?
A księżniczka, koza, uciekła.
Pewnie się przestraszyła. Możemy wrócić do rzeczy?
Bez kozy, bez kozy się nie da.
Chyba żartujesz. Nie będę biegał za kozą.
Nie ma kozy, nie ma wróżby.
Dobra, pójdę po nią.
Dzwoneczek, dzwoneczek lubi. Dzwońcie jej, to przyjdzie. Na chwilę. Tylko się strzeżcie poziomek i dzikich malin.
Zawsze na nie uważam podstępne bestie. To chyba tędy. Następny ślad. Dobrze.
A, tu jesteś. Chodź, wracamy do guślarza. No chodźże! Chodź, zaprowadzę cię do guślarza. Usycha z tęsknoty. Gdzieś ty polazła? Niedźwiedź. Uciekaj, głupi zwierzaku. No dobra.